Według listy obecności w dzisiejszej sesji Rady Miejskiej uczestniczy trzynaścioro radnych, także zajmowaliśmy się tematyką związaną właśnie z tą sesją nadzwyczajną i takiego punktu jak sprawy różne nie było. Dlatego składam wniosek o zdjęcie tego punktu z porządku. Poproszę o powtórzenie może głosowania. Kto z Państwa radnych? Spróbujcie Państwo jeszcze raz. Ja dzisiaj też może za szybko, przepraszam bardzo, nie przywitałem pana burmistrza. Także witam serdecznie panią sekretarz i panią skarbnik. Dlatego też bardzo bym prosił o udział w dyskusji. Także otwieram dyskusję w punkcie trzecim nad projektami.
Możliwe, to wartości dofinansowań i wszystkie te kwoty, które wynikają z projektów, muszą znaleźć się w budżecie. Stąd wnioskowałem <clears throat> tylko w zakresie termomodernizacji, czyli ocieplenie, tam wymiana okien i tak dalej. Natomiast w tej chwili jeszcze zwróciliśmy się do Urzędu Marszałkowskiego i udało nam się uzyskać dofinansowanie. Wygraliśmy jakby ten, byliśmy jednym z wygranych w konkursie i to jest wykonanie łącznie, projekt jest na sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Jest dość, właściwie bardzo dobre dofinansowanie, bo siedemdziesiąt pięć procent, czyli sto dwadzieścia tysięcy jest dofinansowania, udział własny czterdzieści tysięcy. I co mają te prace obejmować na, na hali, to jest około dziesięć tysięcy jest na opracowanie dokumentacji projektowej, natomiast pozostała kwota, czyli sto pięćdziesiąt tysięcy na wymianę instalacji elektrycznej, remont instalacji wodno-kanalizacyjnej, remont pomieszczeń socjalno-bytowych, remont schodów, obicia ścian materiałami przystosowanymi do obiektów sportowych, no i montaż stałego wyposażenia hali i zakup i montaż stojaków rowerowych, czyli tam się pojawią jeszcze stojaki rowerowe. I to jest pierwszy projekt, na który udało mi się pozyskać pieniądze, to jest właśnie na kwotę stu sześćdziesięciu tysięcy złotych. I drugi projekt związany z realizacją instrumentu wsparcia ochrony powietrza Mazowsze dwa tysiące dziewiętnaście. Dotyczy on tak zwanego małego i dużego parku. Projekt ten polega na ograniczeniu ilości szkodliwych substancji w środowisku poprzez rewitalizację istniejących terenów zieleni miejskiej położonych przy placu Adama Mickiewicza o szacunkowej powierzchni zero przecinek siedem hektara, to jest ten tak zwany mały park, oraz przy ulicy Mławskiej w parku, to jest dwa i osiem hektara. No i zawiera on między innymi nasadzenia, odpowiedni dobór gatunkowy, również wykonanie dokumentacji, ale też badania stanu, ocena stanu zdrowotnego tych roślin, które obecnie są w parkach, zrobienie mapy do celów projektowych, inwentaryzację dendrologiczną, czyli wszystko to, żebyśmy wiedzieli więcej i, i lepiej, jak, jak tym parkiem się zająć, a z drugiej strony na już nasadzenia. Pamiętajmy, że w tym roku takie nasadzenia wykonać musimy, bo mamy decyzję jeszcze sprzed dwóch lat, która nas zobowiązuje do dokonania nasadzeń. Łączna wartość realizacji zadania to jest siedemdziesiąt tysięcy osiemset złotych, dofinansowanie trzydzieści pięć tysięcy czterysta, z udział własny również trzydzieści pięć tysięcy czterysta, czyli te dwa projekty jakby przynoszą do kasy miasta prawie dwieście tysięcy złotych, tak? sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych to są te dwa projekty, które, które udało mi się dofinansowanie pozyskać. Następna uchwała dotyczy również dofinansowania, natomiast nie uzyskanego bezpośrednio przez nas, ale przez Grupę Zdrowie i dotyczy on w ramach osi priorytetowej R P O na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego dla województwa mazowieckiego. W Raciążu zostanie utworzona bardzo potrzebna placówka, a mianowicie Dzienny Dom Opieki Medycznej. I ten Dzienny Dom Opieki Medycznej będzie utworzony na drugim piętrze w budynku przy, przy przychodni przy ulicy Mławskiej. Będzie on działał od dwa tysiące dziewiętnastego roku, od sierpnia do co najmniej do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Grupę osób, którymi ten dom opieki, to jest dzienny dom opieki medycznej, tak? Nie, nie, nie taki stacjonarny, tylko dzienny. Opieką będą objęci pacjenci bezpośrednio po przebytej hospitalizacji, których stan zdrowia wymaga wzmożonej opieki pielęgniarskiej, nadzoru nad terapią farmakologiczną, kompleksowych działań usprawniających i przeciwdziałających postępującej niesamodzielności oraz wsparciu Wsparcia i edukacji zdrowotnej, a także doradztwa w zakresie organizacji opieki i leczenia osoby niesamodzielnej. Również obejmie on pacjentów, których występuje ryzyko hospitalizowania w najbliższym czasie. W okresie ostatnich dwunastu miesięcy udzielone im zostały świadczenia zdrowotne z zakresu leczenia szpitalnego. Te osoby będą kwalifikowane do projektu. Czas trwania pobytu w takim dziennym opieku, domu opieki medycznej będzie ustalany indywidualnie przez zespół terapeutyczny, ale minimum to jest trzydzieści dni, a maksimum to jest sto dwadzieścia dni. No i oni, ci pacjenci będą przebywać w tym domu opieki przez pięć dni w tygodniu, przez osiem do dziesięciu godzin dziennie, a następnie w zależności od poprawy stanu zdrowia i liczby i częstotliwości udzielanych świadczeń, no ta, ten zakres będzie zmniejszany do czterech godzin dziennie. Jednorazowo w tym domu opieki będzie przebywało dwudziestu pięciu pacjentów niesamodzielnych. W skład zespołu, który tutaj będzie funkcjonował na terenie tej placówki, to będzie lekarz internista, lekarz rehabilitant, fizjoterapeuci, pielęgniarki, opiekunki medyczne, psycholodzy, terapeuci zajęciowi. No i w trakcie pobytu te osoby będą także miały zapewnione wyżywienie w tej placówce. Łącznie planuje się objęcie wsparciem stu szesnastu pacjentów, z czego minimum pięćdziesiąt osiem osób w wieku powyżej sześćdziesięciu pięciu lat, więc jest to projekt do, dla osób starszych skierowany. No i oczywiście ta opieka będzie bezpłatna, tak? Czyli tutaj nie ma żadnej płatności. Natomiast do tego, żeby to zrobić, zdrowie jakby wykona ten remont, bo musi przystosować i to nie jest objęte projektem, bo projektem jest objęte funkcjonowanie placówki, natomiast należy te drugie piętro wyremontować i zrobić tam no, te wszystkie rzeczy, które umożliwią prowadzenie takiego domu opieki zdrowotnej. Łącznie na, na dzień dzisiejszy ta firma Zdrowie wyceniła tę pracę zgodnie z kosztorysami na trzysta pięć tysięcy. Oni za nie zapłacą, my nie będziemy jakby partycypować w tych kosztach, natomiast chcieliby od nas jakby, żeby wyrazić zgodę, że w momencie, gdyby najem był przerwany, czy też skończył się, to żeby miasto te nakłady, te, które my i tak, bo to będą nakłady w budynek, żeby ewentualnie zostały zwrócone, ale wtedy to też nie będzie taka kwota, tylko to będzie wycena na dzień oddania, tak? Czyli z, z, ze, z oceną zużycia przez fachowców, którzy takiej wyceny dokonają.
Taka rzecz, taka, takie jakby zdarzenie może mieć miejsce, ale nie musi, bo do tej pory też myślę, że gdy, bo to będzie dwa tysiące dwudziesty piąty rok, kiedy kończy się ten najem i myślę, że wtedy, jeżeli przynajmniej ja bym to robił, to bym robił to w ten sposób, że przy ogłaszaniu następnego konkursu na najem, to ten potencjalny najemca następny musi wkłady zwrócić, tak? Więc, więc tak to wpiszemy, wpisalibyśmy w konkurs. Natomiast na dziś jakby, żeby można było z tym remontem ruszyć, to, no a tak jak mówię, no to jest inwestycja w naszą infrastrukturę, tak? Nie, nie, nie w zdrowia, no to taką uchwałę chcielibyśmy, żeby przyjąć. I ta uchwała, ponieważ tutaj radca prawny kont, dokonywał konsultacji z Urzędem Wojewódzkim i tam pierwotnie w nazwie była podana, że to jest zgoda na zawarcie umowy, natomiast tutaj będzie w nazwie teraz jest wyrażenie zgody na zwrot rzeczy najemcy nakładów związanych z modernizacją pomieszczeń usytuowanych na drugim piętrze budynku położonego w Raciążu przy ulicy Mławskiej piętnaście. Ale tak jak mówiłem, to, to dotyczy minimum, tak, chyba że, że coś by się zadziało i by umowa została wypowiedziana, natomiast to dotyczy dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale też nie musi, bo to zależy, jaka będzie wtedy wycena, jakie będzie zużycie tych wszystkich rzeczy. Myślę, że ta placówka jest bardzo potrzebna i cieszę się też, że, że ten kierunek jeszcze kiedyś przez Radę Miejską przyjęty, żeby ten budynek był remontowany, a, i tam pojawiały się nowe usługi dla mieszkańców, no to ma miejsce i widać, że, że tym bardziej teraz, kiedy no prawie tam około stu osób tak będzie mogło być w tym domu dziennego pobytu. To będzie kierowane zarówno do mieszkańców naszego powiatu, jak i jeszcze tutaj ościennych powiatów na północnym Mazowszu. Ale oczywiście też nasi mieszkańcy tu też, jeżeli będzie trzeba, to, to my służymy też pomocą i tak tutaj Dyrekcja Zdrowia zapewniała, że tu zawsze będą, będą chętnie mieszkańcy przyjmowani i żeby taką opiekę mieć. To jest szczególnie ważne dla osób starszych, które no, samodzielnie sobie nie radzą, a nie zawsze rodziny też są w stanie zająć się w odpowiedni sposób, a również opiekunki, bo my przecież też świadczymy taką opiekę przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, no ale my świadczymy te usługi opiekuńcze, tak, a nie medyczne, a tutaj ludzie będą mieli opiekę medyczną, łącznie z podawaniem lekarstw, rehabilitacją i tym wszystkim, co będzie pomagało, żeby z tej niesamodzielności wyjść. Także bardzo bym prosił Radę Miejską i wnoszę o to, żeby te, te uchwały przyjąć. Jeżeli chodzi o te projekty wcześniejsze, o których mówiłem, to są tak naprawdę zapisy w uchwale budżetowej, które pani, które pani skarbnik wprowadziła, bo do nich nie potrzeba jakichś oddzielnych uchwał. One będą realizowane tak jak wszystkie inne, będą wpisane w, w nasz budżet. Także To jest taka informacja. I jeszcze w, w, przy okazji, ponieważ Rada się zbiera, więc też pracownicy tutaj przekazali taką uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie nieruchomości położonej w Raciążu przy ulicy Błonie na okres powyżej trzech lat. To jest tam jeden z tych kiosków takich, który, który już i tak jest dzierżawiony. Tam chodzi o to, że tam jest nieco większa działka została wyodrębniona i żeby dotyczyło to całej, całej tej działki, bo w tej chwili ta umowa najmu jest fragment. Natomiast to dotyczy najemcy, który już ma umowę i on, i on jakby tam i tak to dzierżawi, i tak to dzierżawi. Natomiast chodzi o to, żeby, tak jak mówię, ponieważ tam były podziały działek i ten podział działki nie był zrobiony dokładnie tak, jak przebiegała umowa najmu, w związku z tym, żeby ten najem dotyczył całej tej wyodrębnionej działki, potrzebna jest taka uchwała. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, może ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w dyskusji.
Przepraszam, panie burmistrzu, to jest działka pana Jakubowskiego.
Bardzo proszę, pan, pan,
Teraz dzierżawi Lotto, tak?
panie radny Adamski, bardzo proszę do mikrofonu, bo sesja jest nagrywana i
Powtarzam, panie burmistrzu, chodzi mi to jest działka własność pana Jakubowskiego Andrzeja, który wynajął dla funkcji teraz totalizatorowi sportowemu.
Znaczy, ja mogę powiedzieć, bo nie wiem, jak tutaj jest z ochroną danych osobowych, tak? Natomiast dotyczy to działki, na której teraz jest punkt Lotto, tak? O, tak powiem.
bardzo dziękuję, panie burmistrzu. Proszę, pan radny Brylak.
Ja mam pytanie do pana burmistrza odnośnie hali sportowej, bo tutaj pan burmistrz powiedział, że będzie wymienione jakieś rzeczy elektryczne, natomiast chodzi mi o ogrzewanie, bo wiem, że tam było ogrzewanie elektryczne. Czy ogrzewanie nadal zostanie elektryczne, czy, czy zmienione? I drugie pytanie, czy państwo macie pomysł jakiś na, na tą halę sportową, no bo wiadomo, że ona nie jest pełnowymiarowa i żeby była właściwie wykorzystana.
Myślę, panie radny, że odnośnie tego <clears throat> ogrzewania to na miejscu, natomiast no, pomysły to może kiedyś w sprawach różnych, bo nie teraz.
Dziękuję.
No, to nie jest w zakresie podejmowanego projektu uchwały.
W tej chwili trwają jeszcze prace. Tak jak mówiłem, tam będzie też projekt obejmował, będzie tworzony. Natomiast na dzień dzisiejszy, z tego co wiem, przy tym projekcie termomodernizacji, tam też były, było w planie ogrzewanie elektryczne, natomiast oparte troszkę na innych zasadach. Nie tak jak teraz na takich stacjonarnych grzejnikach, tylko raczej na takich dmuchawach na grzewnicach. Ale to jeszcze się jakby nie dokonało, bo nie mamy jeszcze ostatecznego projektu.
Bardzo proszę, pan radny Godlewski.
Panie burmistrzu, mam pytanie odnośnie tego pobytu dziennego. To będzie nieodpłatne dla tych ludzi, tak?
Tak, to będzie nieodpłatne na zasadach y, takich jak przy N F Z.
Aha, no bo tu te opieka nasza, jak tam przychodzą do tych ludzi, to tam odpłacają coś, a tu nie wiem, to tak będzie darmowe, tak?
Tak, darmowe, natomiast my świadczymy jakby usługi opiekuńcze, a tam będą usługi też medyczne, tak? Ale za darmo w ramach projektu, który jest finansowany przez
A przez ile godzin to będzie tam będą przebywać?
No to, panie radny, myślę, no najwa-
od ośmiu do dziesięciu godzin, natomiast przy takich osobach, które nie będą już potem wymagały tej opieki stałej, do czterech godzin mogą jakby zejść.
Aha. Dobra, dziękuję.
myślę, że te pytania tak samo się pojawią wtedy, kiedy to zostanie zorganizowane. My na razie tylko wyrażamy zgodę, jak gdyby. Bardzo proszę, pan radny Gizler.
Panie burmistrzu, bardzo mnie cieszy, że powstała taka inicjatywa tego dziennego domu. Natomiast kwestia jest taka, chciałem się zapytać, pewnie może pan nie będzie mi w stanie w tej chwili odpowiedzieć. Jak mamy skonstruowaną umowę? Czy dzierżawca, jaki ma okres na wypowiedzenie tego budynku na przykład? Miesiąc, pół roku, jak to wygląda? Może pan jest w stanie bliżej.
Umowa, wiem, że obowiązuje do dwudziestego piątego roku, natomiast jakie są szczegółowe zapisy, to, to ja w tej chwili nie pamiętam, ale myślę, że standardowo to jest zwykle trzy miesiące.
Mhm.
Natomiast jeżeli firma zainwestuje tam, bo już zainwestowała też pieniądze, no to raczej należy się spodziewać długoterminowej umowy, znaczy działalności.
Mhm. Znaczy, znaczy głównie mi chodzi, chodziło mi o to, że tutaj mamy ten zwrot w granicach tych trzystu dziewięciu tysięcy złotych, który, na którego, na który na dzień dzisiejszy, że tak powiem, trzystu pięciu, nie mamy zabezpieczenia w budżecie.
trzystu pięciu.
No i w razie jakby doszło do sytuacji takiej, żebyśmy musieli to zwrócić, czy będziemy w stanie, tak? I o to tylko się chciałem dopytać. Dziękuję serdecznie.
Po pierwsze, to nie jest, jak pan tam przeczytał w umowie, to jest kwota maksymalna, która robi na podstawie wyceny. Jaka to będzie kwota, to umowa jest tak skonstruowana, że nas, po poniesieniu nakładów przez tego dzierża-, wydzierżawiającego nastąpi wtedy nasza przez biegłych wycena, czy te nakłady rzeczywiście są tyle warte i jaka kwota. I wtedy zostanie ustalona w ogóle wartość tych nakładów. Natomiast jeżeli dojdzie do zwrotu kiedykolwiek, to wtedy będzie nowa wycena na, zuży-, na dzień zużycia tych nakładów dokonywana. Natomiast w tej chwili to też jest tak, że ja myślę, że dużo większe konsekwencje, bo u nas to jest trzysta tysięcy, natomiast projekt, który będzie realizowany, to jest kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt milionów. Więc ja myślę, że te trzysta tysięcy tutaj do, do zwrotu to jest niewielka kwota przy tym, ile firma by musiała oddać, żeby jakby tego projektu nie zrealizowała.
Kto z państwa radnych chciałby zabrać jeszcze głos w dyskusji?
Nie widzę. Zamykam w takim razie dyskusję i przejdziemy do głosowania. Jesteśmy w punkcie głosowania. Uchwała numer, tylko że tutaj nie ma. Projekt uchwały numer osiem łamane na sześćdziesiąt pięć łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Raciążu z dnia dziesiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie wyrażenia, przepraszam, w sprawie, tam była zmiana, przepraszam sekundeczkę, żebyśmy to, tak, ale tutaj mam zapisane, już jest. W sprawie wyrażenia zgody na zwrot na rzecz najemcy nakładów związanych z modernizacją pomieszczeń usytuowanych na drugim piętrze budynku położonego w Raciążu przy ulicy Mławskiej piętnaście. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę ponownie nacisnąć przyciski, bo nie mamy głosu. Proponuję jeszcze raz. Informuję, że projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie. <clears throat> Uchwa- projekt uchwały numer osiem łamane na sześćdziesiąt sześć łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Raciążu z dnia dziesiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie nieruchomości położonej w Raciążu przy ulicy Błonie na okres powyżej trzech lat. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
No teraz chyba lepiej. Dziękuję. Projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie. Projekt uchwały numer osiem łamane na sześćdziesiąt siedem łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Raciążu z dnia dziesiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasta Raciąż. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie. Projekt uchwały numer osiem łamane na sześćdziesiąt osiem łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Raciążu z dnia dziesiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmian w uchwale budżetowej Gminy Miasta Raciąż na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie. Przeszliśmy do punktu piątego. Punkt piąty jest zamknięcie obrad. Dziękuję Państwu radnym za, za przybycie. Informuję, że zamykam obrady siódmej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Raciążu. Dziękuję bardzo.